No, tym razem w zupełnie innym anturażu, ale stwierdziłem, że gdzieś pomiędzy pracą podzielę się swoimi refleksjami na temat tego, co nas dotyczyło jakiś czas temu, czyli losowania 1/16 finału Pucharu Polski. No i trafiliśmy oczywiście z naszym szczęściem na jedyną parę w tym losowaniu, czyli nie mamy jeszcze przyporządkowanego rywala, ale to powoduje, że będziemy mogli sobie z ciekawością po prostu zerkać na mecz Unii Skierniewice z Motorem Lublin. No i nie wiemy, że jeszcze na razie, czy Bukowa będzie miała jeszcze jeden mecz do rozegrania, ale są na to duże szanse, ponieważ Motor Lublin jest drużyną ekstraklasową, Unia Skierniewice jest drużyną z trzeciej ligi, więc oczywiście Lublinianie są zdecydowanym faworytem. No i będziemy czekać na ten mecz, który teraz jest chyba drugiego, to jest środa, zdaje się, jakie będzie w tym spotkaniu rozstrzygnięcie. Motor Lublin, jak przed chwilą mi napisał Błażej, jest drużyną, z którą mierzyliśmy się na poziomie drugiej ligi, na poziomie pierwszej ligi, na poziomie ekstraklasy i teraz zagramy z nimi w Pucharze Polski. To wszystko na przestrzeni dosłownie 4 czy 5 lat, jeżeli faktycznie Motor Lublin awansuje. No trudno tutaj oczywiście rozpatrywać to w takich kategoriach porównawczych, na przykład no jeżeli byśmy zagrali z Unią Skierniewice, to Gieksa jako drużyna z Ekstraklasy oczywiście będzie faworytem, no ale to by się zdarzy się tylko w przypadku, kiedy Unia Skierniewice wyeliminuje inną drużynę z Ekstraklasy, więc nie będą to ułomki. Natomiast jeżeli będzie to Motor Lublin, no to znamy Motor zarówno z poprzedniego sezonu, w którym zremisowaliśmy na wyjeździe i wygraliśmy u siebie, jak i obecnego sezonu, w którym Gieksa zagrała no mecz taki sobie bardzo na Bukowej, ale no, wyciągnęliśmy remis, bo po strzale Ndiaye, tym nieuznanym, co później powodowało bardzo duże kontrowersje i nawet uznawano, że VAR tutaj zainterweniował niesłusznie anulując tę bramkę, mogliśmy ten mecz przegrać. Motor spisuje się w tej lidze tak samo jak my, można powiedzieć, jeżeli chodzi o punkty. Natomiast jak to szkoleniowiec ostatnio w Lidze Plus, czy Lidze Plus Ekstra powiedział, w Lidze Plus to było teraz w sobotę, tak dał nam taką szpileczkę, powiedział, że ten taki chwalony inny Beniaminek bardzo jest za grę GKS Katowice, a my jako Motor mamy wahania formy i mamy tyle samo punktów, więc myślę, że teraz dla szkoleniowca Motoru Lublin też będzie to taka ambicjonalna potyczka, bo jak to powiedzieli w Canal Plusie, no taki niedopieszczony trochę jest trener, żeby jednak pokazać w tym meczu bezpośrednim w Pucharze Polski, że no, są po prostu lepszym beniaminkiem i najlepszym na ten moment. My będziemy po spotkaniu z Legią Warszawa wyjazdowym, więc też dużo emocji nas czeka. Myślę, że to też po raz kolejny będzie gratka kibicowska, no bo jednak kibice Motoru po raz kolejny na Bukowej się pojawią. No ja tak mówię o tym cały czas, tak jakby ten Motor miał awansować, no ale poczekajmy, poczekajmy. Unia Skierniewice, drużyna trzecioligowa, tam sobie patrzyłem na skład, to tylko kojarzę tego Afghana Papikiana, czyli takiego polskiego Ormianina, czy ormiańskiego Polaka, urodzonego w Łodzi, zdaje się, zawodnika. Natomiast reszta no to są zawodnicy raczej anonimowi. Także czekamy teraz na środę, na rozstrzygnięcie tego spotkania. No i ja liczę oczywiście, że będzie to Motor, głównie z racji tego, że no, chciałbym, żebyśmy tę Bukową mogli po prostu pożegnać jeszcze z jednym meczem albo dwoma, bo jest jeszcze później 1/8 finału więcej.